Określone składniki diety mogą wzmagać płodność. Orzechy należą do jednych z nich. Dlaczego? Ponieważ są doskonałym źródłem cynku i selenu. Cynk jest odpowiedzialny za produkcję testosteronu. Podobnie selen wpływa na metabolizm testosteronu. Bardzo dobrym źródłem selenu będą orzechy brazylijskie. Właściwie kilka orzechów brazylijskich pokryje dzienne zapotrzebowanie na selen. Orzechy są również doskonałym źródłem witamin z grupy B. To jest szczególnie istotne u kobiet, ponieważ niedobory witamin z grupy B mogą wpływać na zaburzenia owulacji, tym samym na zaburzenia płodności. Witamina B6 razem z cynkiem wpłynie u kobiet korzystnie na regulację cykli miesiączkowych. Ponadto orzechy są doskonałym źródłem kwasów z grupy omega-3. Wiemy, że działają one przeciwutleniająco, czyli zwalczają szkodliwe, wolne rodniki, które mogą uszkadzać naczynia krwionośne. Doskonałym źródłem kwasów z grupy omega-3 będą orzechy włoskie. Garść pokryje dzienne zapotrzebowanie. Jeśli chodzi o seler, jest to jedno z warzyw, które ma wysoką wartość odżywczą i jest bogate w składniki mogące wspierać płodność, głównie witaminy przeciwutleniające, czyli witaminę A, E i witaminę C. Seler naciowy będzie zawierał dwukrotnie więcej witaminy C niż seler korzeniowy, natomiast obie odmiany selera warto wprowadzać do diety, jeśli mamy problem z płodnością bądź chcemy zwiększyć naszą płodność. Nie należy jednak zapominać o innych warzywach. Im większe urozmaicenie, tym lepiej. Im więcej kolorowych warzyw i o intensywniejszych barwach na naszym talerzu, tym korzystniej wpłynie na naszą płodność i tym samym dostarczymy więcej witamin i składników mineralnych.